Temat Matrixa i życia w symulacji pojawia się bardzo często u mnie na kanale. Czasami rzeczywistość się zacina, jakby ktoś nacisnął pauzę w programie, który nazywamy światem. Pojawiają się wtedy rzeczy, które nie powinny istnieć, zdarzenia, których nikt nie potrafi wyjaśnić. Dziś opowiem Wam historię jednej z takich anomalii. Historię człowieka, który przybył z kraju, którego nikt nie zna. Rok 1954, Tokio, Japonia. Na lotnisku Haneda ląduje samolot z Europy. Wśród pasażerów elegancki mężczyzna, spokojny, pewny siebie. Podczas kontroli podaje paszport. Urzędnik przegląda go dokładnie i zamiera. Kraj pochodzenia: Taured. Problem w tym wszystkim jest taki, że taki kraj nie istnieje i nigdy nie istniał. Ale paszport był autentyczny, były w nim pieczątki z poprzednich podróży, podpisy, wizy, wszystko prawdziwe. Kiedy zapytano mężczyznę, gdzie leży Taured, wskazał miejsce pomiędzy Francją a Hiszpanią, tam gdzie leży Andora. Był w szoku, że jego kraj zniknął z mapy. Uważa, że Taured istnieje od tysięcy lat i że bardzo często podróżuje do Japonii służbowo. Zaniepokojeni urzędnicy zabrali go do hotelu. Pokój pod strażą. Okna wysoko, drzwi zamknięte. Mimo wszystko następnego ranka mężczyzny już nie było. Pusty pokój, paszport zniknął, dokumenty zniknęły, żadnych śladów. Nie otworzył drzwi ani okna. Po prostu zniknął. I do dziś nikt nie wie, kim był, skąd przybył i gdzie zniknął. Jedni mówią, że to błąd w Matrixie, że nasz świat to tylko część większego programu, że czasami linie kodu nakładają się na siebie. Inni zaś twierdzą, że był podróżnikiem pomiędzy wymiarami i przez przypadek trafił do naszego świata. A może to dowód na to, że nasza rzeczywistość to tylko cienka warstwa prawdy. Człowiek z Taured. Legenda, przypadek czy pęknięcie rzeczywistości? Jak myślicie? Napiszcie w komentarzu waszą opinię. Jeżeli interesują Was takie ciekawe tematy, koniecznie zaobserwujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby być zawsze na bieżąco. Pozdrawiam.